Cześć, witajcie z kolejnego odcinka Poznawania Podkarpacia z Terra Cognita. Dla Was to jest kolejny odcinek, natomiast dla mnie to w zasadzie ten sam dzień, ponieważ dosłownie kilka kilometrów od Prządek znajduje się zamek w Odrzykoniu. Gdyby ktoś chciał i dysponował większą ilością czasu, to w zasadzie można tutaj przyjść z Prządek szlakiem turystycznym czarnym. Jest to około półgodzinny spacer dość malowniczym, ale i prostym szlakiem. Więc co, dzisiaj zamek Odrzykoń. Jest to zamek szczególny, który zapisał się w polskiej literaturze, bo to właśnie tutaj odbywała się akcja zemsty Aleksandra Fredro. Opowiem Wam dzisiaj nieco tej historii, a tymczasem zobaczmy, jak wygląda to w środku. Aha, zapomniałem wspomnieć, jeżeli chcecie oglądać więcej tego typu filmów z Polski i również z innych moich podróży, to zachęcam do polubiania, komentowania i udostępniania filmów z kanału Terra Cognita.
Zamek Kamieniec to jedna z najbardziej malowniczych i tajemniczych ruin zamkowych w Polsce. Położona jest ona na jednym ze wzgórz Czarnorzecko-Strzyżowskiego Parku Krajobrazowego o wysokości 440 metrów nad poziomem morza. Kryje on w sobie niezwykle bogatą historię pełną intryg, legend i niezwykłych postaci. Zapisał się on również w historii literatury i to nie tylko polskiej. Gotowi? No to zaczynamy.
Z małej platformy widokowej rozciąga się tutaj fantastyczny widok na całą kotlinę krośnieńsko-jaśleską, którą teraz widzicie za mną. A warto wspomnieć, że dość ciekawa jest historia nazwy tego zamku, ponieważ w potocznej świadomości funkcjonuje on jako zamek Odrzykoń. Natomiast z administracyjnego punktu widzenia ani on nie znajduje się w Odrzykoniu, ani Odrzykoń się nie nazywa. Znajduje się w miejscowości Korczyna, a jego poprawna nazwa to Zamek Kamieniec, od rodu pierwszych właścicieli kamienieckich.
Po głębszej analizie mapy podziału administracyjnego odkryłem, że rację miałem tylko połowicznie, ponieważ połowa zamku znajduje się w miejscowości Odrzykoń, a druga połowa w Czarnorzekach, należących do gminy Korczyna. Co do nazwy jednak pomyłki nie było. Kamieniec to nazwa w 100% prawidłowa. Zamek Kamieniec położony na stromym wzgórzu ma swoje początki w XIV wieku, choć jego historia sięga jeszcze dalej w przeszłość. Wcześniej, zanim wzniesiono tu kamienną twierdzę, na tym samym miejscu istniał drewniany gród, który strzegł granic Małopolski i pełnił funkcję ważnego punktu obronnego. To król Kazimierz Wielki, słynący z licznych inicjatyw budowlanych, rozpoznał strategiczne znaczenie tego miejsca i polecił budowę kamiennego zamku. Jego decyzja była częścią szerszej polityki wzmacniania obronności kraju, która objęła budowę wielu innych warowni wzdłuż granic Królestwa Polskiego. Zamek miał zapewnić kontrolę nad pobliskimi szlakami handlowymi, które prowadziły przez Karpaty. Wzniesienie zamku nie było jedynie projektem obronnym. Zamek miał także pełnić funkcję rezydencjalną dla lokalnych możnowładców, którzy zarządzali okolicznymi terenami. Choć w późniejszych latach zamek był wielokrotnie przebudowywany i rozbudowywany, to jego pierwotny układ i lokalizacja do dziś budzą zachwyt, szczególnie gdy podziwiamy majestatyczne ruiny górujące nad okolicą.
No i tam w oddali znowu majaczą nam szczyty Beskidu Niskiego, między innymi Cergowa, którą widać tutaj praktycznie z każdego miejsca. A tam daleko w oddali, nie zgadniecie co, nagie połoniny Bieszczad. O, dzisiaj przejrzystość powietrza jest dość słaba, więc praktycznie ich nie widać, ale w dniach bardziej wietrznych widać je stąd doskonale.
W ciągu wieków zamek przechodził przez ręce różnych rodów szlacheckich, które miały decydujący wpływ na jego wygląd oraz przeznaczenia. W XV wieku warownię przejął ród Kamienieckich, od których pochodzi dzisiejsza nazwa zamku. Ród ten, będący jedną z najważniejszych rodzin w regionie, przyczynił się do rozbudowy zamku, nadając mu charakter bardziej rezydencjalny. Następnie w XVI wieku zamek stał się własnością rodu Bonerów, jednej z najbogatszych i najpotężniejszych rodzin kupieckich w Polsce. To za ich czasów zamek przeszedł gruntowną przebudowę, której efekty można dostrzec nawet dziś, patrząc na fragmenty zachowanych murów. Najciekawsze w tych ruinach jest to, że trwale zapisały się one w historii polskiej literatury. Jak? Otóż w wyniku małżeństw i podziałów majątkowych w XVI wieku został on podzielony na dwie części. Górny zamek, będący własnością rodu Firlejów, oraz dolny zamek, który należał do rodziny Skotnickich. Ten podział stał się przyczyną wielu konfliktów, które przez lata miały miejsce na zamku. Spory te nie ograniczały się jedynie do spraw majątkowych, lecz przeradzały się w prawdziwe waśnie, które często przybierały dramatyczny charakter. Najbardziej znanym konfliktem była długoletnia waść między Mikołajem Firlejem a Janem Skotnickim, która stała się inspiracją dla Aleksandra Fredry do napisania jednej z najsłynniejszych polskich komedii, Zemsty. Fredro, który był właścicielem zamku w XIX wieku, znalazł w dawnych aktach sądowych inspirację do stworzenia historii o konflikcie między Cześnikiem a rejentem. Zemsta stała się literackim świadectwem tamtych czasów, a sam zamek przez swój związek z historią zyskał na znaczeniu w polskiej kulturze. Ponadto na zamku przez prawie 2 lata, w latach 1589-1591, w gościnie u Bonerów przebywał jeden z pierwszych znaczących poetów tworzących w języku węgierskim, Balint Balassi. Ten renesansowy węgierski wieszcz jest autorem pierwszego dramatu w języku węgierskim, Piękna węgierska komedia, w którym stosował w swej twórczości specyficzny i innowatorski sposób składania wersów i rymów, który dzisiaj od jego nazwiska nazywa się strofą Balassiego.
W XIX wieku po upadku Rzeczpospolitej Zamek Kamieniec znalazł się w szczególnie trudnym położeniu. Wraz z rozbiorami Polski ziemie te przeszły pod panowanie austriackie, a nowi władcy nie byli zainteresowani odbudową ani utrzymaniem zabytkowych polskich warowni. W efekcie zamek stopniowo popadał w ruinę. Brak opieki konserwatorskiej, a także trudne warunki atmosferyczne przyspieszyły proces destrukcji tej niegdyś potężnej twierdzy. Władze austriackie bardziej skupiały się na celach militarnych i administracyjnych, nie przywiązując wagi do dziedzictwa kulturowego terenów, które znajdowały się pod ich kontrolą. W związku z tym zamek pozbawiony wsparcia i opieki ulegał coraz większym zniszczeniom. Mimo zaniedbań ze strony władz, Zamek Kamieniec wciąż przyciągał uwagę i fascynację. Jego malownicze ruiny stawały się symbolem upadku Rzeczpospolitej oraz romantycznej tęsknoty za dawną, potężną Polską. W epoce romantyzmu, kiedy to artyści i pisarze szukali inspiracji w przeszłości oraz w dzikiej naturze, ruiny zamku stały się ważnym punktem na mapie podróży intelektualistów. Malownicze otoczenie zamku, jego imponujące, choć zniszczone mury oraz widoki na okoliczne wzgórza i doliny inspirowały licznych malarzy, poetów i pisarzy. Dziś Zamek Kamieniec to jeden z najważniejszych zabytków Podkarpacia, a także popularna atrakcja turystyczna. Od 1995 roku zamek znajduje się pod opieką Towarzystwa Przyjaciół Zamku Kamieniec, które dba o jego konserwację i promowanie wśród turystów. Dzięki ich staraniom możliwe jest zwiedzenie ruin oraz udział w licznych imprezach kulturalnych organizowanych na zamkowym terenie. Dziękuję za wspólne odkrywanie tajemnic Zamku Kamieniec. Jeśli podobała Wam się ta opowieść, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii. Do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem.
Ja właśnie zauważyłem, że tam jeszcze jest chyba jakaś wystawa etnograficzna. Nie sądzę, żeby ktoś tutaj mieszkał jeszcze w domu krytym strzechą. A ten, który jest tutaj za płotem, wygląda naprawdę na bardzo stary. Chociaż może nie jest taki stary. Nie, dobra. Tutaj na pewno nie da się wejść. Ale ładnie to wygląda. No dobrze, to chyba byłoby tyle z Zamku Kamieniec. Parę kilometrów na północ od Krosna. Bilet wstępu kosztuje 14 zł, czyli w sumie Nie jakoś bardzo dużo, a naprawdę jest tutaj kawał pięknej polskiej historii i historii polskiej literatury oczywiście również, przez wzgląd na to, że ten zamek był inspiracją dla Fredry do napisania Zemsty. Jedyny problem, jaki dostrzegam, to jest absolutnie totalny brak parkingów. Widzę, że tutaj ludzie parkują wzdłuż drogi, co dzisiaj jest ok. Zwykły poniedziałek. Ale podejrzewam, że w weekendy w sezonie turystycznym, no w sumie jest sezon turystyczny, ale wiecie, o co mi chodzi, weekendy, popołudnia i tak dalej. Podejrzewam, że tutaj jest Armagedon. Dobra, jest tam parking. Dyszkę kosztuje za cały dzień. A tutaj łapcie ostatnie ujęcie na Zamek Kamieniec w Odrzykoniu.